Byłeś w Krośnie <laughs> kiedyś?
Na takim evencie motoryzacyjnym Speedland Festival, jeżeli chodzi o ten dom dziecka, to ja nic nie wiem na ten temat, panowie. To jakieś podrabianie, to w ogóle zbieg okoliczności, ten Rzeszów, ten to Krosno, te siódemki, nic nie wiem o tym.
Nic nie wiesz.
Mm.
No ciekawe, ciekawe.
No ale no przyznaj się, no wiesz, no nam zależy, żeby mieć newsa w programie. Przyznaj się, że to ty. Nawet jak nie ty, to powiedz, że to ty.
To powiedz, że to ty, a potem odkręcisz.
A przecież tamten się nie przy... Potem jak ktoś drugi powie, że to on, to już nie będzie się liczyło. Nikt mu nie uwierzy.
Ty patrzcie, ale ten tweet, skrzynka pełna cashu wypełniona aż po brzegi, to on jest w ogóle przed tym, jak zaczęły wychodzić wiadomości, kurde. Ale mi ktoś doniósł, nie?
Niesamowite, niesamowite. Nie, słuchaj, tak mówiąc poważnie, bardzo to e, szanujemy, że zostawiłeś furę siana pod e, domem dziecka. E, możesz powiedzieć, co cię do tego skłoniło tak naprawdę?
Ale Krzysztof, to ty to powiedziałeś.
Ja to powiedziałem, a ty, a ty możesz powiedzieć, co cię do tego skłoniło.
A inaczej, gdybyś, gdybyś zostawił furę siana pod domem dziecka, to co by cię do tego skłoniło?
Gdybym tak zrobił, no to skłoniłoby mnie do tego to, że sam jedną nogą prawie byłem w domu dziecka, a jak mnie ktoś tam straszył, że jak będę niegrzeczny, to że mnie odda i wiem, że to czasem jest straszne miejsce dla dzieciaków i tyle, nie?
Tak.
Poza tym skłoniłoby mnie do tego to, gdybym miał tych pieniędzy dość sporo na podzielenie się, na przykład, wiesz, taką bańkę i wziąłbym i stwierdził, że dziesięć procent z tego powinno pójść właśnie tam.
Mhm. To dobre miałbyś motywację. A wyobrażasz sobie, że rzeczywiście dochodzi do takiej sytuacji, że masz taką bańkę i postanawiasz to zrobić?
No, powiem ci, że kiedyś to analizowałem, mam mega mocną wyobraźnię, jestem w stanie sobie to zwizualizować idealnie.
Rozumiem. A na przykład wydaje ci się, że sto tysięcy w takiej, w takiej skrzynce razem z zabawkami to ciężkie to jest, czy nie? Jak ci się wydaje?
Kurde, nie mam pojęcia, ale jakbym miał tam, no tak, no osiem kilo, osiem kilo zozoli, tam z pięć kilo milki było na zdjęciach, to na bank, z osiem kilo kasztanków, trochę hajsu, te, te łańcuchy na pewno też ciężkie, bo to takie porządne były.
Tak na oko, gdybyś...
No słuchajcie, no powiedziałbym, że z czterdzieści pięć kilo na bank, bym powiedział około pięćdziesiąt kilo, no powiedziałbym dwie osoby muszą to nieść. No na bank jakbym miał strzelać i bym gdzieś coś takiego widział, to bym powiedział, że dwie osoby musiały to nieść. No.
Czyli musimy, jeśli szukamy kogoś, kto to, to, to zrobił, musimy szukać silnego faceta na pewno.
No to my.
Silni chodzą na siłownię, zazwyczaj są łysi. To ja tak myślę, że to silny, łysy facet.
Może ktoś z... Pra...
No ale słuchajcie, do tego był potrzebny drugi, a wy siedzicie we dwójkę i teraz się okaże, że odwracamy kota ogonem, a to wy.
To nie ja.
Może to nie my, może... Może to ktoś z Prime M M A był, oni są tam silni, <laughs> widziałem.
Myślisz? Okej.